Życie i pokój w Chrystusie. Przyjmij to, co zostało przygotowane, byś poznawał rozkazy i działania życia z Panem. Ojciec chce, byśmy do Niego przychodzili przez Pana naszego Jezusa, Syna Jego. Gdy masz społeczność z Bogiem, już nie grzeszysz. To jest wielka łaska i zadowolenie. Usprawiedliwienie nie pozwala mi żyć bez Boga. Nie czynisz tego, co Mu się nie podoba. Kiedy społeczność z Bogiem masz, wtedy siły od Niego możesz czerpać. Nie gubisz się w zadowoleniach świata, bo milsza jest dla ciebie każda chwila z Panem. W Nim jedynie pokój możesz mieć i poważnie traktujesz Jego na krzyżu śmierć. Pokój trzeba zachować i w nim się zawsze radować. Wszystko Jemu powierzyć, a On strzec zawsze będzie ciebie. Życie i pokój to Chrystus w nas. Czy jemy, czy pijemy, to wszystko czynimy dla Chrystusa. Myślimy o tym, co w górze jest, usuwając wszystkie śmieci niepotrzebne. Nowy człowiek ustawicznie się odnawia i bardziej do Chrystusa się upodabnia. To życie tylko i ono go interesuje. Nie chce się uwikłać w stare życie brudne. Jeśli nie utrwalasz życie w Chrystusie i zapominasz, że w czystości chodzić musisz, to stajesz się podobny do świni, co tarza się w błocie, i do psa, który wraca do swoich wymiocin. Chciej dotrzeć do tego pięknego miejsca, do Ojczyzny, która jest w niebie. Żyj dzięki Jezusowi Chrystusowi. To jest moje i Twoje zadanie tu na ziemi.